Sebastian Vettel, Niemiec, który w latach 2010-2013 zostawał 4 razy z rzędu mistrzem świata Formuły 1. W Red Bullu był najjaśniejszą gwiazdą sportu, sięgając po różnorakie rekordy, jak chociażby najmłodszy zwycięzca wyścigu czy najmłodszy mistrz świata. Jednak po przejściu do Ferrari kariera Niemca stopniowo zaczęła się sypać. O historii Vettela więcej w dzisiejszym filmie. Urodzony 3 lipca 1987 roku w Heppenheim, Sebastian Vettel do kartingu trafił w wieku 8 lat. W roku 1998 trafił do programu juniorskiego Red Bulla. Vettel w kartingu notował sukcesy, jak chociażby Mistrzostwo Europy w 2001 roku. Do wyścigów w single-seaterach przeniósł się w wieku niespełna 16 lat, czyli w sezonie 2003, gdy trafił do Formuły BMW ADAC. Vettel już w trzecim wyścigu sezonu na włoskim torze Adria sięgnął po pierwsze zwycięstwo. Seb dołożył jeszcze 4 triumfy na przestrzeni całego sezonu i z liczbą 216 punktów został wicemistrzem, przegrywając tylko ze swoim rodakiem Maksymilianem Götzem. Jak to mówią, co odwlecze, to nie uciecze i rok później Vettel został mistrzem serii, zwyciężając w aż 18 z 20 wyścigów. Rok później młody Niemiec trafił do Formuły 3 Euroseries, w której zanotował niezły sezon, choć bez jakiejś wielkiej rewelacji. Vettel zajął w klasyfikacji generalnej 5. miejsce, nie wygrywając żadnego wyścigu. W 2005 roku wziął również udział w Grand Prix Macau, w którym zdobył podium za Lucasem di Grassim i Robertem Kubicą. W kampanii 2006 Vettel został wicemistrzem Formuły 3 Euroseries, przegrywając tylko ze Szkotem Paulem Di Restą. W sezonie 2007 rozpoczął sezon w Formule Renault 3,5, jednak nie ukończył go z powodu na obowiązki w Formule 1. Niemiec był kierowcą rezerwowym w ekipie BMW Sauber i po pamiętnym wypadku Roberta Kubicy w Kanadzie otrzymał szansę debiutu w Grand Prix USA, zastępując Polaka na torze Indianapolis. Debiut Vettela był wręcz fantastyczny. W kwalifikacjach dotarł do Q3, zajmując 7. miejsce, a w wyścigu, finiszując jedną pozycję niżej, zdobył pierwszy w karierze punkt, zostając najmłodszym kierowcą, który zapunktował w F1. Do kokpitu Niemiec powrócił w Grand Prix Węgier już za sterami Toro Rosso, w którym zastąpił na stałe Scotta Speeda. Dla ekipy z Faenzy Seb zapunktował w Grand Prix Chin, gdzie zdobył 4. miejsce, zdobywając 5 z 8 punktów zdobytych przez ekipę na przestrzeni całej kampanii. W sezonie 2008 można mówić o pewnego rodzaju falstarcie. Vettel nie ukończył żadnego z 4 pierwszych wyścigów, a w Turcji zajął odległe 17. miejsce. W Monako po raz pierwszy zapunktował, finiszując jako piąty. Punkty zdobywał następnie w Kanadzie, Niemczech, Walencji oraz Belgii. Wtedy to nadszedł czas na 14. rundę sezonu, Grand Prix Włoch na torze Monza, W której Vettel napisał niepowtarzalną historię. W deszczowych kwalifikacjach zdobył pole position, zostając oczywiście najmłodszym kierowcą, który tego dokonał. Faworyci mieli spore trudności, stąd Felipe Massa startował dopiero szósty, Raikkonen 14., a Hamilton 15., co umożliwiło Niemcowi drogę do pierwszego zwycięstwa. Podium za Vettelem uzupełnili Heikki Kovalainen i po raz kolejny przebijający się w karierze Vettela Robert Kubica. Dalej w kampanii 2008 Niemiec nie wypadł z punktowanej ósemki, w tym zajmując czwarte miejsce w legendarnym Grand Prix Brazylii. Tak dobre wyniki nie mogły umknąć uwadze Red Bulla, który zakontraktował Sebastiana na sezon 2009 w miejsce odchodzącego na emeryturę Davida Coultharda. Red Bull w tym momencie dopiero zaczynał osiągać większe sukcesy w F1. W trzecim wyścigu sezonu 2009 Vettel zdobył zarazem pierwsze pole position, jak i pierwsze zwycięstwo w historii austriackiej ekipy. Niemiec, który dołożył również zwycięstwa na Silverstone, Suzuce i Yas Marina w Abu Zabi, został wicemistrzem świata, przegrywając tylko z Jensonem Buttonem, jeżdżącym w debiutującej ekipie Brawn GP. Na dobrą sprawę lata 2009-2013 w F1 można nazwać Sebastian Vettel kontra reszta świata, gdyż w sezonach 2010, 11, 12 i 13 to właśnie Niemiec zostawał mistrzem serii. W 2011 i 2013 roku Seb był bezkonkurencyjny, zgarniając takie rekordy jak najwięcej pole position w sezonie, najwięcej zwycięstw w sezonie lub najwięcej zwycięstw z rzędu. W sezonach 2010 i 2012 Sebastian toczył fascynujące pojedynki z Fernando Alonso, co jest tematem na inny film w niedalekiej przyszłości. Brazylii, kończące sezon 2013, było dla Vettela 39. zwycięstwem w karierze. W tym momencie Niemiec był swego rodzaju ikoną Formuły 1 i raczej mało kto przypuszczał, że mistrzowska korona z 2013 roku będzie dla niego ostatnią. Sezon 2014 stał pod znakiem zmian silników i przejścia w tak zwaną erę hybrydową. Renault, które dostarczało jednostkę napędową Red Bullowi, zdecydowanie poległo, przez co ekipa byków spadła z piedestału, tracąc blisko 300 punktów do Mercedesa. Sezon ten był bolesny dla Vettela, który przegrał nie tylko ze srebrnymi strzałami, ale też debiutującym w Red Bullu Danielem Ricciardo, który wygrał 3 wyścigi przy okrągłym zerze w dorobku zwycięstw Sebastiana Vettela. Niemiec zdecydował się zatem na odważny ruch i przeszedł do Ferrari. Tego samego Ferrari, które nie wygrało żadnego tytułu mistrzowskiego od sezonu 2008 i tego samego, które w sezonie 2014 skończyło w klasyfikacji zarówno za Red Bullem, jak i nawet za Williamsem.
W ekipie z Maranello Seb zastąpił swojego starego konkurenta Fernando Alonso, a jego nowym kolegą zespołowym został Fin Kimi Raikkonen. W debiucie dla włoskiej stajni Vettel zgarnął trzecie miejsce w Grand Prix Australii, aby już 2 tygodnie później sięgnąć po pierwsze zwycięstwo w czerwonym samochodzie, triumfując w Grand Prix Malezji. Następnie Vettel dołożył triumfy na Węgrzech i w Singapurze, jednak na przestrzeni sezonu był raczej epizodyczną postacią w walce o tytuł między Lewisem Hamiltonem i Nico Rosbergiem. Taki sam obrót spraw czekał Vettela w kampanii 2016, w której nie zdobył nawet żadnego zwycięstwa. Na starcie sezonu 2017 okazało się, że Ferrari po raz pierwszy od przybycia Vettela do zespołu zbudowało dość konkurencyjny bolid. Vettel sięgnął po zwycięstwa w Bahrajnie i drugie miejsce w Chinach, zostając po raz pierwszy od Grand Prix Brazylii 2013 liderem w klasyfikacji generalnej. W Soczi i Barcelonie zajmował drugie miejsca, aby na szczyt podium powrócić w Grand Prix Monaco. W Kanadzie po raz pierwszy w sezonie nie stanął na podium, dojeżdżając tuż za czołową trójką. Następnie nadeszło pamiętne Grand Prix Azerbejdżanu. Podczas samochodu bezpieczeństwa Hamilton znacznie zwolnił, przez co Vettel uderzył w tył Brytyjczyka. Vettel całkowicie się odpalił, zrównał się z bolidem Hamiltona i uderzył z premedytacją w bok bolidu Lewisa, czym ten został oczywiście ukarany najbardziej dotkliwą karą poza dyskwalifikacją, czyli 10 sekund stop and go. Vettel w ten sposób zakończył wyścig na czwartej pozycji, mimo wszystko przed Hamiltonem, który miał problemy z zagłówkiem i musiał zjechać na nieplanowany pit stop. Od tego momentu kampanii 2017 Vettel zaczął tracić dystans do Lewisa. Następnym zwycięstwem Niemca było dopiero jeden Grand Prix Węgier. Następne dwa wyścigi padły łupem Lewisa, aż nadeszło pamiętne Grand Prix Singapuru, które sporo zmieniło w kwestii walki o mistrzowski tytuł. Startujący z pole position Vettel został skasowany przez Maxa Verstappena i odpadł z wyścigu, w którym Hamilton sięgnął po trzeci triumf z rzędu. Dwie rundy później w Japonii Seb znów nie dojechał do mety, tym razem z powodu awarii silnika. W tym momencie dla kierowcy Ferrari było już tak naprawdę po mistrzostwach. Sebastian wygrał jeszcze w Brazylii, jednak na 5 zwycięstwach zatrzymał się jego dorobek w tym sezonie. Końcowa różnica w klasyfikacji generalnej między Vettelem a Lewisem Hamiltonem wyniosła aż 46 punktów, głównie z powodu dwóch DNF-ów w kluczowym momencie sezonu. Przygotowany przez Ferrari na sezon 2018 bolid SF71H był zdecydowanie bliższy osiągowo konstrukcji Mercedesa. Początek sezonu dla Vettela nie mógł pójść lepiej. Wygrał pierwsze dwa wyścigi. W Chinach natomiast znów Max Verstappen postanowił wesprzeć Lewisa, uderzając w bolid Vettela w przedostatnim zakręcie, przez co Niemiec dojechał do mety dopiero ósmy.
W Azerbejdżanie Sebastian popełnił błąd, przestrzelając pierwszy zakręt, i dojechał do mety dopiero czwarty. Również czwarty ukończył 2 tygodnie później w Barcelonie. Do wygrywania Vettel powrócił w Kanadzie, gdzie powrócił również na fotel lidera klasyfikacji generalnej. Następnie wygrał domowy wyścig Hamiltona na Silverstone, po tym jak Brytyjczyk został uderzony przez Raikkonena i spadł na sam koniec stawki po starcie. 11. runda sezonu. Hockenheim, domowy wyścig Vettela, który poniekąd zniszczył jego poważną karierę. W kwalifikacjach koncertowo zdobyte pole position przy awarii Hamiltona, który ruszał z tego powodu dopiero z 14. pozycji. Vettel prowadził niezagrożony w wyścigu, jednak na 53. okrążeniu popełnił błąd i zakończył wyścig w barierze. Hamilton mimo startu z daleka przebił się na pierwsze miejsce, jak gdyby odbierając duszę Vettelowi w jego domowym wyścigu. Vettel wygrał jeszcze wyścig na Spa w Belgii, jednak znów musiał Hamiltona w klasyfikacji generalnej. Po wypadku na Hockenheim Vettel nie był już tym samym kierowcą co wcześniej. Zaczął popełniać sporo błędów. Gwoździem do trumny Niemca okazał się sezon 2019. Kimiego Raikkonena w Ferrari zastąpił Charles Leclerc, dla którego był to dopiero drugi sezon w F1. Podobnie jak z Danielem Ricciardo, Vettel został pokonany przez kierowcę debiutującym w zespole, który Seb znał od podszewki. Grand Prix Singapuru 2019 było ostatnim w karierze Vettela zwycięstwem. Co prawda niezagrożonym liderem był Leclerc, jednak Ferrari postanowiło podciąć Monakijczyka, dając Niemcowi zwycięstwo w prezencie. SF1000, czyli bolid już na sezon 2020, był fatalny. Vettel zdobył w nim tylko jedno podium, jeszcze wyraźniej przegrywając z Leclerciem. Po sezonie 2020 Niemiec zdecydował się na zmianę zespołu. Trafił do Astona Martina, co było niczym innym jak odcinaniem kuponów po karierze, która mogła obfitować w zdecydowanie większe sukcesy. W Astonie Vettel zdobył jedno podium w Grand Prix Azerbejdżanu 2000, jednak to tyle z większych sukcesów, a po sezonie 2022 postanowił zakończyć karierę. Co myślicie o Sebastianie Vettelu? Piszcie w komentarzach. A teraz dzięki za oglądanie do końca. Z tej strony Mateusz, a to był kanał Wyścigowe Kroniki.